Bardzo serdecznie pozdrawiamy z Oazą, kochani, mamy właśnie rekolekcję ONZ, drugi stopień. Właśnie dzisiaj zdobyliśmy Soszów, aktualnie schodzimy i czekamy na resztę grupy, więc czy to nie jest dobry moment, żeby nagrać vloga? A rozważaliśmy sobie właśnie słowo o robotnikach Pana. Kochani, co jest niesamowite i niezwykłe. Pierwszy raz na to zwróciłem uwagę. Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na żniwo swoje. To znaczy robotników jest tak właściwie mało, ale tu nie chodzi o to, żeby kogoś zaciągnąć do roboty, tylko tu chodzi o tego, który już jest robotnikiem, czyli być może chodzi o ciebie, ale niekoniecznie jest w działaniu, niekoniecznie jest w posłudze, czyli chodzi o osobę wierzącą, chodzi o osobę najczęściej praktykującą, tylko która być może jakoś tam nie działa, może nie działa w jakiejś wspólnocie, może nie masz jakichś takich przestrzeni, gdzie możesz Bogu służyć. I zobaczcie, o czym mówi Pan Bóg. Pan Bóg mówi o tym, żeby wyprawić robotników na żniwo swoje. Było 72, których posłał. I wiecie, jakie przepiękne rzeczy im towarzyszyły? Uzdrawiali chorych, uwalniali opętanych, działali po prostu cuda w imię Pana Jezusa. I być może ciebie Pan do tego pociąga. Być może Pan chce wykorzystywać twoje ręce, żebyś ty pomagała innym, żebyś była znakiem właśnie też takiej służby, znakiem takiej wielkiej pomocy. Być może Pan ciebie chce wezwać do tego, żebyś w środowisku swojej pracy albo w innych miejscach po prostu mówił o Panu Bogu. Być może Pan nas wzywa do różnych rzeczy, ale co jest, kochani, ważne? Ważna jest ta świadomość tego, że naprawdę jestem robotnikiem i że jako robotnik po prostu Pana Boga robię najpiękniejszą rzecz, czyli przyprowadzam innych do Chrystusa, czyli pracuję dla, można powiedzieć, najlepszego pracodawcy, dla tego, który daje mi najlepszą zapłatę, bo tą zapłatą jest życie wieczne, a oprócz tego, że tą zapłatą jest życie wieczne, to tą zapłatą też jest tutaj pomyślność, błogosławieństwo, tą zapłatą jest szczęście i radość. Ja będąc tutaj z tymi młodymi ludźmi, których może właśnie na samym końcu pokażę, oni nie wiedzą, <laughs> no to mam naprawdę takie poczucie bardzo wielkiego spełnienia. Cały dzień jest po prostu wypełniony Bogiem, relacjami, jest wypełniony frajdą, radością, jest wypełniony takim poczuciem po prostu bardzo wielkiego spełnienia. Dlaczego? Dlatego, że robimy piękne rzeczy, dlatego, że robimy te rzeczy z Panem Bogiem, że wszyscy tak właściwie jesteśmy no takimi Jego robotnikami, że wobec siebie mamy też taką bardzo serdeczną relację, a każdy z nas jest inny, z różnych miejsc jesteśmy, ale razem tworzymy taką po prostu jedną całość, więc dla mnie to jest przepiękna po prostu radość. I też jestem przekonany w ogóle, że Pan Bóg też tych młodych ludzi wzywa też do po prostu pięknych dzieł, że chce ich też namaszczać. I dzisiaj właśnie piąty dzień przeżywamy na Rekolach, dzień znalezienia, gdzie jest właśnie mowa o tym, że Bóg namaszcza. Więc drodzy moi, odkrywajcie, odkrywajcie swoje powołanie, konkretne powołanie, odkrywajcie, do czego Pan was wzywa, odkrywajcie swoją służbę, bo On się chce Tobą posługiwać. Naprawdę chce się Tobą posługiwać. A ja was na drogę waszego oddawania się Bogu błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. I zobaczcie po prostu tych młodych ludzi.